Jest dobrze, nic nie chcę zmieniać w tym składzie, bo spokojnie może jeszcze grać do końca. No i tyle. Nawet już zaczynamy spokojnie. Nie zmieniamy nic w formacji, ani nic, bo nie ma po co. W zmianach też, bo wszyscy grają jak grają. Nie są wcale w sumie zmęczeni. Więc po co mi odbierać przyjemność z gry? Niech grają. Okej. Kurde no. Cavani! I no, nie ma gola. Ze spalonego już Xavi Martinez. No niestety. Już myślałem, że możemy powiększyć wynik. O Boże. Co to było? Oj, faul był ze strony Bayernu, ale... No to już jest taka chwila korzyści dla naszych rywali. No i Neuer bezbłędnie sobie radzi. On w takich sytuacjach to sobie spokojnie radzi. Dobra. Robben to tutaj popełnił głupi błąd, bo sobie wypuścił piłkę za bardzo. I teraz górne podanie do Schweinsteigera. Schweinsteiger no nie dobiegnie do tego. Niestety. No a Bayern to będzie tu chciał raczej powiększyć przewagę. Tylko zobaczymy, czy mu się to uda. Okej. Stieber. I Robben, no stracił piłkę. Holender niestety. Oj, i trzeba tutaj uważać już. Uważać, trzeba uważać. Oj, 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 oj. Oj. Dobrze. Ta Ribery napędza tą akcję do Cavaniego, który nie jest kurde tak szybki niestety. I to jest właśnie, to mi się właśnie nie podoba tego atakującego. Że umie strzelać, wszystko umie, ale już szybkości to kurde jest trochę wolny. No ale szkoda, szkoda. Każdy ma swoje wady. Okej, Miller. I teraz co? Podanie górne do Millera, ale no nie możemy grać tym samym schematem, bo się tutaj komputer połapie, że tak powiem. Okej. Kurde, spalony. Oj. Wytrwamy tym składem. A jest pierwszy mecz, to nie musimy robić zmian. Niech to będzie gratka dla kibiców. No i Neuer od bramki. Oczywiście świetny wyrzut. Frank Ribery do Millera, Miller do Cavaniego. Cavani. Oj, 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 oj.
No źle tutaj Miller chciał minąć rywala, bo w sumie ani w tą, ani we w tą to szło. No dobra, Asamoah. Asamoah do Note. I co? Oj, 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 ale tutaj kręci. O kurde. Naprawdę myślałem, że to już będzie faul i to taki poważny. Kurde. Dobra, zabrał mi. Dante, spokojna interwencja, ale wam mówię, jest tak gorąco, nie? To jest po prostu przegięcie, nie? Ja po prostu tonę w tym upale. No ale cóż, trzeba wytrwać. Jakoś podobno cały tydzień ma tak być. I po prostu ja nie wiem, jak to tak będzie. No i dobra, Ribery, gramy. Cavani. No kurde, no. Zawsze mi zablokuje, no. No Schweinsteiger, Vista. By było fajnie jeszcze coś szczelić. A jak na razie to nam coś nie wychodzi. No, no zabierzcie mu, proszę. Ojej, oj. Michelsen. Dobrze. Schweinsteiger. Miller. Lam, no kurde, no. I to nie był faul, to nie był faul, tak. To nie był faul. Sędzia jak zwykle wie najlepiej. I co teraz? No kurde, no. I teraz do Robbena. Robben do Cavaniego. Cavani. Ależ to zrobił Edinson Cavani, to już jego drugi gol. Brawo. Jestem dzisiaj onieśmielony tym zawodnikiem. Bayern najprawdopodobniej wygra cztery do zera. No świetny mecz wykonany, naprawdę. Dzisiaj atakujących zresztą, broniących też. No i świetny mecz po prostu. Jeszcze możemy tutaj powalczyć o piątego, ale wiadomo. Nie wiem, czy ma sens przegrzewać zawodników. Okej, Ribery. Ribery, Ribery, Ribery. Ależ tutaj. Obok słupka. I to mógł być przepiękny gol Ribery'ego na początku Ligi Niemieckiej. No ale niestety nie ma. Oj. No, Alaba, no. Takich błędów to my nie robimy. To jeszcze nie jest koniec meczu, mój drogi.
Okej, podaj do Cavaniego, Cavani do Ribery'ego. Ribery pędź! Pędź, pędź, pędź i golasso! Tak jest. Miller też zalicza dzisiaj drugiego gola. No i cóż, przepiękny mecz w wykonaniu Bayern Monachium. Spójrzmy jeszcze raz. Górne podanie od Ribery'ego i Miller się nie pomylił. To już jest pięć zero, totalny pogrom. No i nie ma co tego dalej komentować. Okej, jeszcze tutaj trzeba bronić, jak widać, wyniku, żeby nie szczelili honorowego. Świetnie, Neuer. I teraz wszyscy gracze Bayernu pod swoją bramką. I wybicie. I koniec meczu i brawa dla całej drużyny Bayernu. Robben w piętnastej minucie, w osiemnastej Miller, Cavani w czterdziestej trzeciej, w osiemdziesiątej czwartej Edinson Cavani znowu i znowu Miller w dziewięćdziesiątej minucie. I otóż to, kto jest bohaterem meczu? Edinson Cavani, Arjen Robben i Miller. Jak widzimy, każdy tu prawie ma ocenę osiem, siedem, dziewięć, czyli idealnie, perfekcyjny mecz w wykonaniu Bayern Monachium. No i cóż, ten odcinek nasz pierwszy to już zakończę. Nie wiem, czy pokażę to w formie skrótów, czy w formie pierwszej połowy. No cóż, zobaczymy. No od razu lepsi, kiedy wrócił Robben. No dokładnie, Cavani błyszczy w debiucie. No i cóż, mamy trzy punkty. Dortmund, jak widać, już nam leczy po piętach. Real Madryt też ma trzy punkty. No i cóż, na razie to tak wygląda. No i cóż, zapisujemy. No i cóż. Pa, pa.